I witajcie kochani dzisiaj w moim vlogu dziewiarskim. Dawno do Was po prostu tak na luzie nie rozmawiałam i nie mam żadnego planu ani agendy tego vloga, ale mam nadzieję, że mimo to spędzimy trochę czasu razem i że będzie to miły czas. Po pierwsze, już tak przechodząc bez żadnych wstępów zbędnych do sedna, chcę Wam powiedzieć parę słów o tym, co mam na sobie. Czy widzicie ten piękny kasztanowy golf? Dodam tylko, że jest zrobiony ze 100% kaszmiru. Tak, moja ekscytacja jest uzasadniona, ponieważ oprócz tego, że ma rzeczywiście przepiękny kolor, wręcz powiedziałabym, że to jest jeden z najmodniejszych kolorów tego sezonu, no to jeszcze rzeczywiście jest zrobiony ze 100% kaszmiru. Otóż skontaktowała się ze mną marka, która nazywa się mahogany.pl, to jest adres ich polskiej strony internetowej. Oni mają też strony internetowe zagraniczne, które się tytułują Kashmir Specialist. Jest to marka, która <clears throat> specjalizuje się właśnie w kaszmirze, w ubraniach z kaszmiru. Sprowadzają ten kaszmir bodajże z Nepalu, natomiast zapytali mnie, czy chciałabym przetestować ich produkt i powiedzieć o nim moim widzom. Dotarł do mnie ten oto golf, który wybrałam. Jest to klasyczny golf, taki wiecie, dosyć dopasowany, o takiej przylegającej do ciała linii. No wiecie, kaszmir też należy do takich materiałów, że chciałoby się mieć dosyć takie uniwersalne i klasyczne fasony z tego materiału. No i od razu przyszło mi do głowy, że być może nurtuje kogoś tutaj to, dlaczego kaszmir generalnie jest taki drogi, bo jest, nie oszukujmy się. I musicie wiedzieć, że przede wszystkim to, w jaki sposób i od kogo pozyskuje się włókno kaszmirowe, ma tutaj znaczenie, jeżeli chodzi o cenę. Mianowicie kozy kaszmirskie, które są dostarczycielami wełny kaszmirowej, czy włókna kaszmirowego, bo nie do końca jestem pewna, czy można to nazwać wełną, to są zwierzęta, które występują tylko w określonych szerokościach geograficznych, czyli na przykład mieszkają niedaleko Himalajów.
u podnóża Himalajów. Ponieważ żyją w bardzo ciężkich, ekstremalnych wręcz warunkach klimatycznych, ich futro ma szczególne właściwości. Kaszmir jest to taki podszerstek, czyli takie najbliższe skóry futro, które ma szczególne właściwości właśnie ochronne, jeżeli chodzi o zimno, jak i o przepuszczalność, odprowadzanie od skóry wody na zewnątrz, jak i generalnie jest po prostu niesamowicie przyjemne w dotyku. Tak więc po pierwsze zwierzęta, z których pozyskiwany jest kaszmir, są rzadkie, no a po drugie samo pozyskiwanie kaszmiru, czyli wyczesywanie lub trymowanie tych kóz i następnie przygotowywanie w odpowiedni sposób tych włókien również jest trudne i najmniejszy błąd nawet może spowodować, że kaszmir nie będzie wysokiej jakości, więc tutaj też ma to swoje znaczenie i wpływ na tą właśnie cenę. Rzeczywiście kaszmirowe włókno jest niezwykle, niezwykle luksusowe w dotyku. Ten golf jest niesamowicie przyjemny, jest cienki, dzianina jest, przy czym dzianina nie jest, wiecie, taka przezroczysta, tylko jest dosyć zbita, ale jednocześnie niesamowicie miękka, otulająca, bardzo właśnie taka luksusowa w dotyku. Nie ulega wątpliwości, że bardzo ciepła. Ciepła, ale jednocześnie wydaje się przewiewna, tak? Czyli rzeczywiście ma się wrażenie, że jest ciepło, jest komfortowo, ale nie za gorąco. Kolor, który wybrałam, nazywa się Sina Roll, bodajże, z tego co pamiętam. I to jest taki głęboki, kasztanowy kolor, który aż wręcz wpada w niektórym świetle w taki lekki fiolet. Kaszmirowe swetry w ogóle w moim sercu mają jakoś takie wyjątkowe miejsce, ponieważ mam jeden kaszmirowy sweter, który kupiłam w lumpeksie jeszcze w latach 90. Mam go do tej pory, jest w zasadzie w stanie nienaruszonym, czyli nic się z nim nie stało, więc mogę potwierdzić, że rzeczywiście ta legenda o tym, że kaszmirowe swetry mogą być przekazywane z pokolenia na pokolenie, ma swoje uzasadnienie. Jestem pewna, że przy odpowiednim praniu, przy odpowiednim zaopiekowaniu i przechowywaniu mogą rzeczywiście służyć pokoleniom. Sweter, który ja mam, jest też klasycznym fasonem, czyli ma dekolt w serek, jest takim dosyć dopasowanym, czarnym, po prostu zwykłym sweterkiem. Natomiast no, czuję się w nim absolutnie luksusowo i ten golf będzie również, myślę, że podobnym nabytkiem. Dobra informacja dla Was jest taka, że marka mahogany.pl przekazała dla Was, dla moich subskrybentów, jeżeli będziecie mieli ochotę zakupić sobie kaszmirowy sweter, kod rabatowy dla Was. Kod rabatowy wyświetlam na ekranie, to jest MYSH10 i trzeba go wpisać przy zakupie. On obowiązuje od dzisiaj, czyli od 22 października do 29 października. Więc jeżeli tylko marzyliście o kaszmirowym swetrze, to jest, myślę, dobry moment. A ten golf, który ja mam, klasyczny, dopasowany golf, ja mam akurat w rozmiarze L i to jest bardzo typowe L, możecie znaleźć pod nazwą Tail, Tale, jeżeli akurat macie ochotę na taki sweter, bo jest tam rzeczywiście dosyć duży wybór. Drugą bardzo ważną informacją, którą mam dla Was, i to jest istotne, ponieważ samo wydarzenie, o którym chcę powiedzieć, jest już zaraz w najbliższą sobotę, 25 października, no to chcę Was serdecznie zaprosić na targi October Wool Fest. 25 października, sobota, Katowice, Międzynarodowe Centrum Kongresowe, które się znajduje zaraz za Spodkiem. Spore wydarzenie dziewiarskie, o tyle dla mnie ciekawe, że po pierwsze ja tam będę. <laughs> Nie jestem na wielu wydarzeniach dziewiarskich, więc cieszy mnie to bardzo. Po drugie, będę miała okazję przeprowadzić tam warsztaty, o tym za chwilę powiem. I po trzecie, cała oferta, właśnie szczególnie warsztatowa tego festiwalu jest naprawdę, uważam, szczególna. W opisie podlinkuję Wam stronę October Wool Fest, gdzie znajdziecie też całą ofertę warsztatową. No rzeczywiście jest tam mnóstwo warsztatów, gdyby nie to, że sama jeden z tych warsztatów prowadzę, to na pewno na któryś z nich bym się wybrała. Powiem Wam tak w sekrecie, że nie znam techniki szydełka tunezyjskiego i bardzo chciałabym się go nauczyć i jestem pewna, że w ciągu najbliższego roku opanuję tą technikę na tyle dobrze, żeby Wam coś pokazać wykonanego tą techniką. I są warsztaty właśnie na October Wool Festie z szydełka tunezyjskiego, no niestety ja na nie pójść nie mogę. A nie mogę między innymi dlatego, że właśnie prowadzę sama warsztaty. Są to warsztaty, których temat tak naprawdę trochę wyszedł od moich obserwatorów, ponieważ wiele osób mnie pytało o tego rodzaju techniki i prosiło o różnego rodzaju informacje z nimi związane. Mianowicie chodzi tutaj o metody kształtowania dekoltu w raglanie dzierganym od góry. I tutaj, jeżeli chodzi o samą zawartość tych warsztatów, na które Was oczywiście serdecznie zapraszam, bo jeszcze zostały jakieś miejsca na ten warsztat, więc nie zwlekajcie. Na tych warsztatach przede wszystkim opowiemy sobie o samym raglanie. Tam też podam takie różne metody na to właśnie, jak obliczyć sobie ilość oczek na raglan, czym to musi być podyktowane, jakie rzeczy wziąć pod uwagę. No to do tego jeszcze potrenujemy, poćwiczymy, czy nauczymy się w zależności od tego, jaki będzie Wasz poziom, czy umiecie, czy nie umiecie. Rzędy skrócone, czyli jak modelować dekolt rzędami skróconymi, jak modelować dekolt w łódkę, okrągły, klasyczny, jak modelować dekolt w serek. Oprócz rzędów skróconych obgadamy i potrenujemy również technikę modelowania dekoltu bez rzędów skróconych. Tak, żeby był podkrój z przodu większy niż z tyłu, na przykład w raglanie, natomiast aby nie używać rzędów skróconych, ponieważ Wyobrażam sobie, że są takie sytuacje, kiedy rzędów skróconych używać po prostu nie chcemy. Ja sama znam takie sytuacje i nie jest to tylko podyktowane tym, że rzędy skrócone sprawiają nam kłopot, ale również tym na przykład, że dziergamy z super cienkiej nitki i na przykład rzędy skrócone są na tyle widoczne, że nam się to nie podoba. No różne, naprawdę mogą być tutaj różne przyczyny tego, że tych rzędów skróconych używać nie chcemy. Więc również takiej metody Was nauczę. A poza tym mam nadzieję i liczę na to, że podczas tych warsztatów będzie czas na to, żeby obgadać różne tematy, żebyście mogli zadać mi wszystkie pytania, które kiedykolwiek chcieliście zadać, abyście mogły mnie poznać lepiej i abym ja Was mogła poznać lepiej. Na to liczę. Dlatego kieruję Was do mojego warsztatu, jest zapis na dole i do innych warsztatów również, bo naprawdę, jak wspomniałam wcześniej, oferta jest bogata i świetna. I naprawdę świetna. Kto się wybiera na October Wool Fest, no to będzie miał szansę się spotkać ze mną już w najbliższą sobotę. Liczę na te spotkania i jakby nawet jeżeli nie uczestniczycie w warsztatach, ale zobaczycie mnie gdzieś na targach, to bardzo Was proszę o to, żeby do mnie podejść i do mnie zagadać. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Trochę o ostatnich projektach. Słuchajcie, jeżeli ktoś jeszcze nie dotarł do tego, no to wrzuciłam niedawno projekt na Komino Kaptur. Komino Kaptur, ponieważ on ma taki karczek tutaj z osłoniętym dekoltem, z golfem i do tego jest wykonany kaptur z dodatkiem włóczki cekinowej. No ten kaptur bardzo Wam się spodobał, naprawdę nie spodziewałam się tego, że aż tak świetne będzie przyjęcie tego projektu, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam serdecznie do właśnie tego tutorialu na kaptur i dajcie mi znać, jak go odbieracie. Dodam tylko, że z tej samej włóczki, czyli Hello Suri z magicloop.pl i cekinów z Lany Grossy, które się nazywają Cosmo, oraz z dodatkiem włóczki z Tropical Lane, która się nazywa Cusco. Piękna włóczka w ogóle, naprawdę muszę jej użyć jeszcze w innych projektach, świetna włóczka. Powstaną jeszcze do kompletu do tego komina rękawiczki z jednym palcem. Przymierzam się już do nich, jeszcze testuję różne możliwości, jak je zrobić, natomiast no, pojawią się na pewno w przyszłym tygodniu. Ale na tutorial możecie liczyć jeszcze w tym tygodniu. Słuchajcie, w tym tygodniu przygotowałam dla Was coś, o czym już dawno myślałam i to jest Płaszczo, sukienko, kardigan, może nawet kimono albo nie wiem, szlafrok. <laughs> Mówię o tym szlafrok, dlatego że ja akurat przez ostatnie dni już noszę sobie ten sweter, ten kardigan, ten płaszcz i używam go wręcz jako po prostu szlafroka. Uwielbiam go. Słuchajcie, to jest sweter, tutaj Wam wrzucę zdjęcie, mogę Wam pokazać go o tak. To jest sweter w kolorze takim właśnie pięknym śliwkowym, z włóczki Paris 50. Paris 50 to no, może nie jest to włóczka najbardziej na świecie naturalna, ale jest to miękki moher. Jeżeli ktoś szuka miękkiego moheru, to tutaj 50% wełny moherowej jest w tym produkcie i jest on miękki. I to jest włóczka z amstyl.pl, nazywa się Paris 50 i kolor śliwka. Taki właśnie kardigan dla Was wykonałam. No i z tego co widzę, ponieważ pokazałam już dzisiaj zdjęcia i krótkie wideo właśnie z tego swetra. Z tego co widzę, jesteście bardzo zainteresowani tutorialem, więc mniemam, że w piątek się on pojawi. Czekajcie koniecznie na ten tutorial, dlatego że załatwiłam dla Was rabat na tą włóczkę dodatkowy, więc jeszcze taki dodatkowy smaczek będzie. Ja jej wcześniej nie miałam w ręku, nie wiem jak to się stało, natomiast jest obłędna. Zobaczcie to. Merino. Przepiękne merino z Furory. Takie właśnie nieskręcane, które nazywa się Merra. To jest, słuchajcie, włóczka Merra w tej takiej grubości właśnie, w takiej grubości, bo jest jeszcze Merra Slim, która jest skręcana i cienka. To jest Merra i Merra jest to genialna włóczka, wiecie, na te wielkie czapy, takie grube. Przemiła, przewspaniała i te kolory są obłędne. Kolor, który mam tutaj, ten różowy, to się nazywa wata cukrowa, a ten kolor taki szaro-brązowawy, ja na to mówię kolor pieczarkowy, nazywa się bubr. Z bobra możecie zrobić sobie, słuchajcie, coś, z boberka. No przecudny ten kolor jest, wiecie, taka szarość, ale takim lekkim jakimś fioletowawo-brązem złamana, piękny kolor. Tak więc z tej merry na pewno coś powstanie. Przypuszczam, że czapka. A co powiedzielibyście na przykład na dwukolorową brioszkę?
Także tak. No i na koniec jeszcze słuchajcie, chcę Wam powiedzieć, że zrobiłam ostatnio taką sondę, jaki sweter z Dropsa dziergamy wspólnie podczas tutorialu. No i chciałam do tego tutorialu wykorzystać włóczkę, którą mam z Amstyl. I to jest ta szarość, to jest Vanity Silk, bardzo fajna włóczka, z której powstał ten czerwony sweter z kwiatem, mam nadzieję, że wiecie który. I to jest właśnie Vanity Silk w kolorze szarym. Ten kolor jakoś się nazywa, tak, nazywa się Grey. On ma też te kolorowe niteczki. I zapytałam Was, jaki chcielibyście sweter, żebym wykonała z tutorialu Dropsa, ponieważ zamarzył mi się sweter z karczkiem okrągłym i wybrałam trzy projekty i wybraliście sweter najprostszy, ale taki dosyć oryginalny, przy czym już widzę teraz, jeszcze nie ogłosiłam nawet jakby wyników tej sondy, ale już widzę, że wygrywa dwójka. I słuchajcie, wydaje mi się, że zrobię ten sweter tylko z pewnymi modyfikacjami. Myślę, że być może zrobimy go po prostu z rękawami ze ściągaczem. Tutaj ktoś w komentarzach, nawet chyba nie jedna osoba wspominała, że fajny sweter, świetny w ogóle projekt, tylko że te rękawy takie rozszerzane, niepraktyczne. Ja lubię rozszerzane rękawy, ale trudno nie przyznać racji temu, że rzeczywiście są trochę niepraktyczne. Spróbujcie coś zrobić w kuchni z rękawami rozszerzanymi i długimi. No tak mogą, że tak powiem, utaplać się w różnych substancjach. Więc rzeczywiście prawda jest to, że jest to trochę, że te rękawy mogą być niepraktyczne, zwłaszcza do takiego noszenia na co dzień. A ja chcę zrobić ten sweter jako taki swój codzienny bluzo, sweter, taki, który po prostu będę kochała nosić. I możecie się w związku z tym niebawem spodziewać tego właśnie projektu jako tutorial z Dropsa. I słuchajcie, teraz na koniec mam dla Was jeszcze takie ogłoszenie. W związku z tym, co czytam w Waszych komentarzach, jak bardzo doceniacie tak naprawdę moją pracę, którą wkładam w YouTube szczególnie, tak, bo tam jakby te materiały, które nagrywam jako tutoriale, jako techniki różnego rodzaju, które tam wrzucam, no wymagają jednak ode mnie ogromu, ogromu pracy, jak się spodziewacie. Rzeczy, które powstają, które jakby filmuję na bieżąco, no to żeby rzeczywiście zrobić to dobrze i żeby zrobić to w odpowiednim oświetleniu i tak dalej, wymaga to ode mnie sporo pracy, energii i różnych innych rzeczy. W związku z tym postanowiłam wprowadzić po prostu na YouTubie dla Was pewną formę wspierania mojego kanału. Będziecie mogli przystąpić do pewnego rodzaju klubu, który będzie właśnie wokół mojego kanału powstawał.
Uczestnicy tego klubu będą oczywiście mieli dodatkowe różne benefity związane z możliwościami decydowania na przykład o tym, jakie treści się pojawią, prowadzenia ze mną różnych form dyskusji na temat projektów moich, czy też waszych. No i część rzeczywiście takich kursów tutorialowych, projektów takich całościowych kursów od A do Z robienia danej rzeczy będzie dostępna dla osób, które mnie wspierają. Tak, możliwość wspierania mojego kanału pojawi się niebawem, myślę, że od listopada. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie mnie wesprzeć, bo dzięki temu oczywiście będę miała możliwość poświęcenia większej ilości czasu na to, aby tworzyć dla Was treści i abym ja mogła wspierać Was w Waszej pasji. Bo to tak naprawdę, moi drodzy, uważam za swoją misję. Wspieranie Was w Waszej pasji, inspirowanie Was do tego, żeby tworzyć własne rzeczy, przekazywanie Wam wiedzy, żeby tworzyć je coraz piękniejsze. Zatem mam nadzieję, że tak właśnie będzie to wyglądało. Kochani, z mojej strony dzisiaj to wszystko. Serdecznie zachęcam Was do komentowania tego filmu, oczywiście subskrybowania kanału. Każdy Wasz ślad, który zostawiacie pod moimi filmami, czy to jest like, czy to jest komentarz, czy to jest udostępnienie moich treści, powoduje, że docierają one do coraz większej ilości osób i dzięki temu mogę tworzyć dla Was częściej i lepiej. Tak więc zachęcam Was serdecznie do tego. Zostawcie w komentarzu koniecznie pytania do następnego vloga na przykład, informacje o tym, co najchętniej zobaczylibyście na moim kanale. Wszelkie informacje, które do Was dostaję na temat moich treści, na temat propozycji do kolejnych treści. Wszelkie pytania, jakie mi zadajecie, są dla mnie ogromnie ważne, dlatego zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Buziaki, pozdrawiam.